Fajnie wygląda ten twój kapeć tutaj, jeden, jedyny. <laughs> Kopciuszek zgubił pantofelka. Tak będzie wyglądać ława. Mniej więcej będzie, tylko trochę będzie oszlifowana, ale będzie ogólnie taka surowa.
No. No.
Marek szlifuje.
No szlifuję takim, ta, takim dziwnym czymś.
B H P bez butów.
Pierwszy raz takie coś się spotkałem.
Takie coś.
Papier ścierny do...
A nie, to, to dosyć tak sztywne jest.
Nie no, jest, jest, ale to ogólnie robi takie sobie, wiesz.
I'm not a dancer, but I got my moves. Fire inside and
Coś mi zrobił?
Pokazywałeś stolik, jaki wyszedł?
Tak, pokazywałam.
No tylko ta noga mi się nie podoba, jest nie do końca dobrze wyszlifowana. No ale...
A mnie się podoba.
No dobra, no ale nie jest zły, nie?
Wycinaliśmy drugą listwę?
Co?
Ty?
Tak, dwie ucinałem.
A no.
Znaczy nie, Madzia ucinała, Madzia, przecież Madzia wszystko sama robi.
Tak, no, no Madzia
No. A co to będzie, proszę panią?
Blaciki.
Blaciki? A do czego te blanciki?
Do szafek nocnych.
Do szafek nocnych, czyli będziesz miała komplet.
Tak.
No.
Szafki nocne będą pasować do ławy w salonie, <laughs> czyli w zupełnie innym pomieszczeniu.
Nieważne. Ważne, że z odzysku wszystko. I drewniane. O, pięknie. Pokaż te zszywki. Długie. No, powinno złapać, nie? Tylko żeby nie przestrzelić.
Nie, nie, nie przyszczelam.
Kolejne blaciki będą. Te będą do szafek nocnych. Tak żeśmy sobie wymyślili, wykminili. Bo chodzi o to, że przyczepa jest łukowata na końcu i szafki nocne, które mają swoje blaty, są krótkie, no, no standardowe, nie?
Tyłu brakuje, nie?
I tyłu jakby brakuje, więc jakbyś postawił coś na szafce, to ci będzie spadało jakby za szafkę, nie? Nawet telefon, czy cokolwiek, ładowarkę.
A tak to przynajmniej będą długie.
Więc będą długie blaty, a jak są długie, no, no to jest git.
Długie, długie. <laughs> To tylko.
No.
No.
I znowu nitro poszło w ruch. Wali tym nitrem. Dobrze, że malujesz tutaj. Ty, jak ty to polewasz? Tak na żywca?
Bo mi się nie chce kuwetki znowu przygotowywać.
No tak, już jest prawie że noc.
No, ja się śpieszę.
Teraz słońce szybko zachodzi. O osiemnastej zachodzi, przed osiemnastą już. Zaraz będzie ciemno. Zamknij się.
Zamknij się.
<laughs> Tak to było w bajce jakiejś, nie?
<laughs> Ry.
R?
W filmie.
Nie wiem, nigdy nie oglądałem.
Nie?
Nie.
Fajne.
No, ciekawe to będzie. Takie inne. Nie plastikowe, nie ikeowe.
Takie no, jak lubimy.
Jak ty lubisz.
A ty nie?
No, musiałem polubić.
Nie stosowałeś się.
Takie życie ono jest.
Samo się włączyło nagrywanie, ja nic nie zrobiłam. Ten pojazd nam służy nie tylko na zakupy, ale ogólnie się nim poruszamy, bo hulajki nie zawsze się wszędzie sprawdzają. W ogóle tutaj jeżdżenie po tych drogach hulajnogą to jest po prostu krzywda dla nadgarstków i kręgosłupa. Więc jedziemy na motorze na grzyby. Chyba ostatnie grzybobranie w tym roku, bo trochę się zrobiło chłodno. Co prawda jest pełnia, więc powinny być cicho bądź! Idź! Więc dzisiaj <laughs> ostatni raz nie jedziemy chyba na grzyby, bo kupiliśmy śmietanę, więc trzeba zrobić sos. Weź mi to podnieś. Nie umiem jeszcze tego robić. O Jezu, ale zaparowałam.
No siema, to my kosmici.
Fajnie wyglądamy. Człowiek nie ma wyczucia w tych hełmach, schylasz się i rąbiesz głową o wszystko.
No, to tak jak w kaloszach.
Jak w kaloszach.
Też, no dramat jest.
Jak...
Te kalosze są takie, że jak wchodzimy do przyczepy, to wszystko jest uwalone.
Bo wydaje się, że stopa się mieści, a but się nie mieści.
No. Dobra.
Nikogo nie ma na grzybach, zazwyczaj tutaj jest pełno samochodów.
Bo już jest zimno.
Ale my liczymy, że coś znajdziemy, bo my w zasadzie potrzebujemy tylko kilka grzybów, żeby zrobić obiad.
No dokładnie.
A poza tym my zbieramy jeszcze te.
Ty, pokaż to. Może napad jakiś zrobimy na bank. Tu patrz, patrz, mamy takie fajne te. Okulary ubierzemy, nie będzie nas widać. Hm? No. W pandemii się takie nosiło, nie?
No. Idziemy.
Zmiana stylowy.
<laughs> I po napadzie.
I po napadzie.
Nic nie zrobowaliśmy.
Dobra, idziemy na te grzyby, bo <laughs> głupoty gadamy. Mało tu już grzybków.
Nigdy tego nie widziałam.
Co mówisz?
Nigdy tego nie widziałam.
No, wyczaiłem na Google to jeziorko. Znaczy jeziorko, stawik. No i chciałem, żebyśmy tu przyszli, nie? Tylko mówię o grzybach, że mało grzybów już, bo były dwa razy przymrozki. Tak? Dwa razy były przymrozki i tak już grzyby powoli znikają.
Patrz, jaki ładny. Ja już obiad mam.
To?
A ja mam tak, że spokojnie mogłabym obiadek zrobić.
No to spoko.
Także luzik.
Chodź jeszcze zobaczymy to coś, bo mówię, ja na Google to obczaiłem. Ty, co to jest? Patrz, jakie betonowe te. Czy to styropian jest? No, śmieci.
Już to raczej.
Oczywiście śmieci. Wszędzie po lasach są śmieci. Jest dramat. Patrz, opony. Wszystko tu jest. Masz kalosze.
Nie mam kaloszy.
Nie masz? A czemu nie wziąłeś kaloszy?
Nie, bo źle by mi się jechało na motorze.
A. No przecież ja jadę.
No wiem, i się nie mieścimy.
No i formalnie na Goglu to jest całe zalane. Widzisz tutaj do brzegu? Tu na, popatrz na brzeg.
No, no.
Jak widać, dokąd jest formalnie chyba woda. Mówię, to jest jakiś taki zbiornik przelewowy albo nie wiem, co to jest. Bo aż tutaj tatarak jest dotąd, czyli tu wszędzie formalnie woda jest. No i mówię, na Goglu to jest pełne wody. Możliwe, że to przez szuszę. Ha. Fajnie, jakby to było pełne, nie? Przecież to mega miejsce.
Chyba stąd jest ten, ten budyneczek, co mówiliśmy, że fajny byłby na dom.
A ten, co chcieliśmy go ten sobie kupić na chałupę nad morzem. To pokazywaliśmy go w tamtym roku. No, susza. No i tu jest ten stawik wysuszony, a tutaj zaraz za tym drzewem, nie wiem czy widać, o, tam jest ten budynek, który w tamtym roku żeśmy pokazywali. Fajny taki, no fajny można by było zrobić. I blisko do tego stawiku.
No mega miejscowa by była. No i idziemy do kolejnego lasu. Troszkę coś tam masz, nie? Ile tam masz?
Tak, ja mówię, ja spokojnie obiad zrobię.
Tak? Pokaż, pokaż, pokaż co tam masz. Ja mam tylko dwa czerwone i dwa takie zwykłe. Ja dzisiaj nic nie widzę. Eee.
No jak, przecież ja mam też swoje grzyby.
A no tak w sumie.
To jest niesprawiedliwe.
No tak, no bo ja mówię ci gdzie jest, a ty bierzesz, zbierasz.
No ja zbieram złodzieństwo mięsa.
Dobra, tu zawsze było dużo, więc tu szukamy. Jakie słodziaki. Takie bliźniaki.
No to jest maślak.
Maleństwa. To masz taki, nie?
Maślak pstry.
Malutkie.
Malutkie, ale przynajmniej te malutkie są nie, nie robaczywe, bo jak zbierasz większe, to często są robaczywe.
Tu jest tak strasznie wydeptane, bo tu pełno, pełno ludzi przychodzi. I nie przeszkadza mi to, tylko po prostu tu, żeby coś znaleźć. O, tu z tyłu.
Ale udaje się.
Tu z tyłu coś za drzewem.
To jest takie nasze sprawdzone miejsce.
Tu. Madzia, a to? A nie, to są trojaki. Znaczy trójaki.
Znaczy nieznane nam grzybki.
No, nieznane. Mam coś dla ciebie. Starego grzyba. <laughs> Nie, ale ładnie jest. Tak mi się wydaje. Tu, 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 tu.
Nie dalej jeszcze.
No zobacz, jaki ładny.
A, no. Zarośnięty, ale ładny, no.
No.
Widać, że taki... O, jaki soczysty! O, jaki duży!
No.
Opa, jaki mięsisty!
<laughs> Poka.
<laughs> No.
No. Mam to oko.
O.
Dobra, idę dalej szukać. Madzio, mam kolejne grzybki dla ciebie. Też maślaki. Trzy. Nieduże. To są już raczej...
O, czekaj, bo ja muszę ten...
No tam też jest, tam też jest, wiem.
Ja muszę...
Ale chodź tu, najpierw tu, bo się zgubimy.
Tam to No właśnie.
Tu weź te trzy najpierw. Ja mam kaski i reklamówkę i to ciężko mi tutaj zbierać.
Poza tym ja sobie od razu czyszczę.
No, a ty od razu obcinasz, nie?
Ja mam takie grzybki gotowe w zasadzie.
O, i tu kolejny jest, patrz jaki duży tu. O. Także to chyba ostatnie nasze w tym roku grzyby. No bo co, już nie przyjedziemy raczej na grzyby. Tu masz dwa. No a po tych mrozach to już grzyby po prostu przestają wyłazić. No i tak blisko nas, naszej działki mamy takie fajne lasy. No mega tu jest. <laughs> Ale patent. Jakiemuś dziadowi nie chciało się zabrać puszki po piwie, to wziął, schował pod drzewo. To jest pełno, pełno śmieci. Najwięcej jest zawsze jak grzybiarze są. Wtedy jest pełno puszek, pełno folii. Nie rozumiem tego. Dramat. Maciek, chodź tu. Chodź no tu. Masz coś? No to fajnie, ja mam dwa. No i miało być kilka grzybków. Miało być kilka, kobieto, rozumiesz? Nie znasz umiaru. A tu półsiaty. Ech. Ale tak, część pójdzie na obiad, część do suszenia.
No. O, to jest jakiś nieukrojony.
Suszymy, suszymy, bo no będziemy mieli, czy nawet na później na Wigilię, nie? Do, do tego, nie?
Niektórzy uważają, że maślaków się nie suszy, bo to jest maślak pstry. Czy ten, ten, ten.
Który? Ten suchy taki ładny, nie?
A ja suszę.
No.
<laughs> Jest. No bo jak mam za dużo, no to co mam zrobić? A to co? A nie, to liść.
No nie. Ty już przestań. Teraz jedziemy na czerwone.
No.
Obczaić, czy są jeszcze. Ja byłem wczoraj? Kiedy ja byłem? Wczoraj? Przedwczoraj. Mało już było. Zimno jest.
Nie wkładam tu, bo mi się...
Przyjemnie się zbiera. Ale potem trzeba to wszystko.
No ja sobie właśnie...
Ale ty i tak od razu masz czyste, nie? Tylko pokroić.
No dzisiaj, dzisiaj był taki dzień właśnie...
Tu mamy takie inne też, jakby co. Ale takich się nie zbiera. Tylko kolekcjonuję. <laughs> Będzie makaronik z sosikiem. Mniam. Ja uwielbiam.
Jedna z paczuszek. O, <laughs> od mamy Marka. Czekolada musi być, zawsze musi być coś do jedzenia, jak mama Marka coś wysyła. Zobaczymy, co nam to przyszło, bo kupiłam coś na AliExpressie do niej, bo nie wiedziałam, ile będzie szło. Więc nam przepakowała i wysłała.
O, islamowskie dywaniki nam przyszły.
Mhm.
Będziemy mogli się modlić, bo mamy dwa teraz.
To są dywaniki do modlitwy. Nie wiedziałam, jakie one są, czy one są wiotkie.
No. One z Chin przyszły, nie?
Tak, z Chin, ale ekspresem, bo niecały tydzień. Niby na Allegro, bo to na Allegro było, nie na AliExpressie.
Mhm.
Yy, było napisane, że będzie szybko, ale ja to tak zawsze... Z...
No i one są do, formalnie do modlitwy, nie?
Tak, no.
No.
Więc są takie dosyć wiotkie. To też można zrobić, bo można yy, podkleić czymś.
Podtegować, no.
Ale chodziło nam, że chcieliśmy mieć niebieskie. Co prawda one miały być bardziej niebieskie niż turkusowe.
Kontrastowe, nie?
Ale, ale ładne są. Dwa mamy takie, dwa takie kupiliśmy.
No. Czyli oboje będziemy mogli się modlić.
<laughs> Tak, tak, tutaj przed lustrami.
Tak. No, paczek przyszło. Ile przyszło? Trzy. W jednej solary, w jednej w końcu te pokrowce na te, na te wszystkie te, bo to tak wygląda jak wygląda.
Pokrowce od ma... no.
No tak, taka cepelia jest, nie? Taka była tutaj, taka była w kuchni. No, a zobaczycie, jak to będzie wyglądało.
Bo dawniej, dawniej wszystkie kanapy takie były przecież takie.
No ja wiem, kiedyś tak się robiło, nie?
No, a moja mama uszyła nam nowe pokrowce.
Oby pasowały.
Kupiliśmy dwa lata temu materiał, potem w międzyczasie złamała nogę i była niedysponowana, a my i tak nie robiliśmy przyczepy, więc teraz akurat wszystko się składa, że wszystko mamy na...
Także dwa lata trwało szycie. <laughs> Żart.
No nie, nie.
Żart.
Także na samym końcu już, jak będzie wszystko gotowe, to te, wtedy przewleczemy poduszki i położymy wykładzinę.
No. No i tutaj wykładzina, wszystko to trzeba odkurzyć.
Bo my już prawie wszystko mamy gotowe, chociaż wydaje się, że nie.
No Saigon jest dalej, nie?
Bo jest bałagan i w ogóle, ale my już w zasadzie dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć procent przyczepy mamy zrobione, także...
No. No i brakło nam ropy, więc szybko na motocyklu. Fajnie w te kufry wchodzą te pięciolitrowe banieczki. Zatankujemy ropę i zaraz będzie można dalej się grzać w przyczepie. No bo brakło, a piec jeszcze nie uruchomiony.
Pierwsze zakładanie poduszek, znaczy pokrowców na poduszki, które moja mama uszyła. Już wiemy z Markiem, że wybralibyśmy teraz inny kolor, bo się zrobiło okropnie niebiesko. No ale już trudno. Czymś to przełamiemy. Wczoraj się umordowałam z poduszkami, bo bardzo ciężko wchodziły. Niektóre są bardzo duże, więc wkładanie czegoś takiego jest dosyć trudne. Ale jakoś poszło. W zasadzie tylko jeden rozmiar mi się nie zgadza, ale to sobie przeszyję już sama, bo mam materiał. No i zrobiłam próbę już na gotowo jednej poduszki, jak to będzie wyglądać przy... Już mi wideo stroboskopuje. Telefon mam tak zawalony tymi wszystkimi wideo, że tak właśnie skacze, więc musicie to przeżyć. Tak wygląda poduszka już na gotowo. Z zaciągniętymi guziczkami, więc ładnie.
We have to talk about the things we both already know. Sometimes I feel sad alone.
Prawie koniec. Została nam ostatnia rzecz do zrobienia. Czyli położenie wykładziny, bo tej tutaj nie chcemy. Zostawiamy ją pod spodem, bo ona jest bardzo gruba, izolowana, taka gumowana od spodu. Porządnie ją poodkurzałam. Strasznie dużo syfu. Także będziemy ciągnąć wykładzinę przez całą długość. Aż tu. I zobaczymy, jak się sprawdzi, bo wybraliśmy czarną. Teraz byśmy wybrali już inny kolor. Jakiś szary. No zawsze można jeszcze później położyć kolejną, będzie cieplej.
No i praktycznie wszystko zrobione. Została tylko wykładzina i turbina. Turbinę zaraz będę zakładać. Madzia docina wykładzinkę. No i później posprzątać, bo Saigon jest wszędzie. Nadal wciąż. I będzie git. Najgorsze to docinanie, bo to trzeba każdy zakamarek. No najłatwiej by było meble wymontować i położyć nową całą.
No nie wiem, czy to by było takie łatwe.
Znaczy nie, na, najłatwiej, najprościej, najszybciej, nie?
Wymontować meble. Oni tak dokładnie, nie? Na całej długości, a potem meble.
No.
No ale to jest jak, jak się robi nowe, to inaczej.
No, ale jest jak jest.
Jak...
Oddaj moją koszulkę. Nie, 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 żartowałem.
Dobra, muszę włączyć timelapse, bo sobie zapomniałam.
A, timelapsa.
Jak to tak? Bez nagrywania.
No co? Madzia uwielbia timelapsy.
Skandal!
No. Także została nam wykładzina. Mówię, jeszcze turbina mi została do założenia i zamontowania. I mamy koniec z głowy. I możemy spadać, nie?
No.
No. Dwa miesiące nam pękły na działce.
Tak.
Dwa bite miesiące.
Tyle, jakbyście się zastanawiali, ile zajmuje remont przyczepy, to nam zajęło dwa miesiące codziennie. Jeden dzień w tygodniu tylko robiłam zamówienia, więc nie robiłam tu.
No ale czasami jechaliśmy na grzyby czy gdzieś tam, no ale tak to...
No, ale mniej więcej dwa miesiące nam zajęło, prawie codziennie. No i
Hmm, także zeszło, nie? Ale będzie pięknie. Zostanie nam tylko do roboty jeszcze łazienka, no i instalacja elektryczna, nie? Ale to już w przyszłym roku.
I can see the mystery in your eyes. Through the veil of secrecy where you hide. If you'll take a chance, come closer now.
nadejszła ta pora w końcu.
Wiekopomna chwila.
Po chyba trzech latach.
Czy? Dwóch chyba.
Chyba trzech.
No dobra, bo to było pierwsze kupione. Później to było po roku kupione. To jest droższe niż turbina.
No ale dobra, to jest regulator, nie? M P P T, też tej samej firmy, marki tej, tej marki Mars Rock, co, co turbina. Dobra, w końcu ją zakładamy, bo ona u nas raz była tylko założona na, na testy.
Testy.
No i regulator był do chrzanu, tamten co tam jest w zestawie, więc odpuściliśmy to sobie i leżała, leżała, bo wiedzieliśmy, że ma iść na działkę. No ale czekałem na ten regulator, że będzie w promce, no ale no, dobra, szkoda.
Nie był.
No był, tylko że był, tylko później mi dowalili cło.
A, a był, a potem dowalili cło, no i ostatecznie wyszło, no drogi był.
Dobra. No drogi był, drogi był, więc w końcu montujemy. Jeszcze wszystko funkielnówka, a już tyle lat leży. No, no.
No to wszystko dojrzewa.
Piotrek ma taki sam w przyczepie założony.
Tak? I co, sprawdza się mu?
Tak. No nie do końca. Mówił, że solary jak pod to podpiął, to nie, coś nie teges.
No to zobaczymy jak u nas.
No zobaczymy. Zobaczymy. On jest niby z Wi-Fi, no miał działać na Wi-Fi, ale to, to Wi-Fi to jest takie, że stoisz koło, koło tego i telefonem sprawdzasz sobie Wi-Fi, no to trochę nie teges, nie?
Fifi?
Więc ach, wiesz jak to wszystko pięknie w reklamach. To ma niby hamować ją później, nie?
Kogo?
No to taki jest rezystor, nie?
Turbinę? Aha.
Tak, tak, bo jak będzie dużo duży wiatr albo ten akumulator zbyt pełny, to ona musi to się wyhamowywać. dwa tysiące czterysta watów, uf, watów, tylko że tak, z wind, czyli wiatrowa tysiąc dwieście i z solarów tysiąc dwieście, nie?
Ty, uf.
dwanaście volt, tów.
Tu?
<laughs> Nie, bo to trzeba poprawiać się, bo to... Aj, Boże, Boże. Dobra, bierzemy się za robotę. Jeszcze to.
Już się stęskniłeś, co?
No. Pewnie, że tak.
Leżało nam to w domu długo.
Ojejku, jaka zakurzona. O, no bo tu jest taki regulator, nie? On jest niby M P P T, ale on się nie nadaje do niczego, moim zdaniem. Takie dziwne to coś, to do hamowania. Nie wiem, jak to nazwać, rezystor nawet nie. Ceramiczne. Psi. No i tu się z jednej strony podłącza kabelek i z drugiej, czyli niby plus i minus. Regulatorek już działa. Pokazuje prądzik. Tutaj mamy regulator M P P T. E, co to jest? A Z O Digital. A tu mamy zwykłego, też M, nie M P P T, też A Z O, ale zwykłe P W M. A tutaj jest to coś. No zobaczymy, jak to będzie. Teraz jeszcze turbinka. No i tak jak pokazywaliśmy kiedyś, zamiast pięciu łopat dajemy trzy, bo trzy podobno lepiej jak są niż pięć. Do tego jest jeszcze cała ta, ta, ta mocowanie na pięć. Także taka wersja uniwersalna. No ale dajemy na trzy. I montujemy. No i turbina zamontowana. Wczoraj zamontowałem wieczorem, ale przyszła mgła, zrobiło się zimno i już nawet nie było jak pokazać, bo szybko ciemno się robi. Odciągi porobiłem. Nie wiem, na ile one zdadzą egzamin. Są dosyć głęboko za, no, zategowane. Z czterech stron. Starałem się napiąć je jak najbardziej. No zobaczymy. Turbina w ogóle się nie rusza. Kompletnie. Mi się wydaje, że dlatego, że mam pełne akumulatory, bo naprzeciwko u sąsiada zasuwa jak w, no. Tylko tak, więcej turbin było.
O, gdzie ta turbina jest? O, tam. Nie wiem, czy on ma inną i dlatego, czy dlatego, o, jak zasuwa? No mega. Tylko mówię, ja mam pełne akumulatory, ja mam czternaście na akumulatorach, więc mi się wydaje, że ona się wyhamowuje sama z siebie, że jest, że jest pełny akumulator. I dlatego. Kurde, było więcej turbin, nie widzę ich.
Tak na szybko, bo to jeszcze nie jest ostateczne pokazywanie. Jeszcze mam nagrały film taki podsumujący, także tak wygląda salon wieczorową porą. Kotłownia.
<laughs>
Kotłownia, kuchnia w zasadzie. Bardzo nam zależało na tym, żeby kominek miał tą płytkę u góry do grzania herbatki, bo herbatki są taką zimową porą jesienną też przydatne. Kuchnia, ta, o której tyle mówiliśmy, którą było tak ciężko zrobić, bo ten, uzyskać ten kolor granatu było bardzo ciężko, w końcu nam się znalazło, e, zna-, udało znaleźć ten kolor. Kolor nam się podoba, struktura nam się podoba, ale farby akrylowe uważamy, że to jest nieporozumienie, raczej się nie sprawdzi, pewnie będzie trzeba przemalowywać, ale kuchnia nam się ogólnie podoba. Eee,
Tam.
ja, a tam tu jest łazienka, łazienka akurat nie jest zrobiona. Najbardziej podoba mi się sypialnia, a sypialnia jest zrobiona tak, po prostu coś wyszło <laughs> i wyszło najlepiej, była zupełnie nieprzemyślana. Wszystko, wszystkie pomysły powstawały na bieżąco i bardzo nam się podoba.
No. No.
Bardzo nam się podoba.
Jest ładnie.
Jest, jest na, najładniej, najładniejszym pomieszczeniem, moim, moim zdaniem.
Na razie nie mamy tutaj światła, więc to jest wszystko takie... No.
Sypialnia wyszła tak przyjemna, tak fajnie tutaj jest, przytulnie. Zupełnie klimat nam się podoba, jest taki nie babski, nie męski, taki idealny, zupełnie, yy, zupełnie tak jak chcieliśmy, mimo że nawet nie wiedzieliśmy, co chcemy. Po prostu podoba nam się, fajnie to wyszło, więc jestem bardzo zadowolona. Zrobiliśmy więcej niż yy, ja myślałam, że zrobimy w przyczepie. Jestem bardzo zadowolona, została tylko łazienka, ale łazienka musi być bardzo mocno przemyślana, bo łazienka ze względu na to, że jest maleńka i musi dużo pomieścić, to jeszcze tam jest instalacja wodna, która lubi yy, przeciekać gdzieś i coś takiego. Wilgoć jest złem w takich pomieszczeniach, więc yy, łazienkę sobie już zostawiamy na później. Przeżyjemy bez łazienki jakby co. Jesteśmy dosyć tacy, yy, radzimy sobie w trudnych warunkach. Powoli musimy jechać do domu ze względu na pracę, bo jak wiecie, przygotowujemy się do sezonu yy, wakacyjnego już yy, od listopada.
Poprzedni- <laughs> jakby poprzedniego roku. Teraz też tak było, że od listopada do końca sierpnia nie mieliśmy ani jednego dnia wolnego, cały czas tylko praca. Naprawdę nie mieliśmy ani jednego dnia wolnego. Nawet święta, wigilie, różne takie pracowałam. Co prawda wtedy odrobinę mniej, bo na przykład nie jedenaście godzin, tylko pięć. Także yy, był to bardzo pracowity czas dla nas. Yy, przyjechaliśmy tutaj na działce, na działkę bardzo wypompowani psychicznie i fizycznie. Fizycznie niezbyt yy, odpoczęliśmy, psychicznie odpoczęliśmy bardzo. Bardzo dziękujemy, że nas nie odwiedzaliście tak jak prosiliśmy w filmach. Próbowaliście, ale ostatecznie udało się, że nie, bo naprawdę potrzebowaliśmy tutaj sobie pobyć sami, porobić co chcemy, tak się troszkę, jakby to powiedzieć, odchamić psychicznie po tych wszystkich miesiącach rozmów z ludźmi, których było mnóstwo. Nie mówię, że źle, ale jednak co za dużo to niezdrowo, więc potrzebowaliśmy tego. No teraz powoli musimy wracać do pracy zarobkowej. To, co chcieliśmy, to zrobiliśmy chyba wszystko. Nie możemy powiedzieć, że nie były to produktywne dwa miesiące. Bardzo dobrze je wykorzystaliśmy. Od rana do wieczora każdy z nas coś robił. Także yy, spoko. Możemy yy, z czystym sumieniem wracać do domu.
Drift deeper down and breathe. Breathe.